Ale Sikorski mówił o Trumpie, że on skończy w Moskwie. Polski podatnik zapłacił milion złotych nagrody, którą ufundował Radek Sikorski, żeby przez dziesięć minut rozmawiał w jakimś hotelu w Miami. No to jest poważne, bo ja Sikorskiego znam jako człowieka, który dużo lubi mówić, nie, naj, nie najmądrzejszych rzeczy.
Cześć kochani! Pewnie widzieliście nagranie, na którym poseł PiS nazwał Donalda Tuska persona non grata, nie? Dobra, to wam pokażę.
Na czele polskiego rządu stoi polityk, który oskarżył prezydenta Trumpa o zdradę i nigdy z tych słów się nie wycofał. Nie, nie rozumiem pańskiego pytania. No, Donald Tusk raczej nie ma wstępu do Białego Domu, jest tu persona non grata, więc w jaki sposób e, miałby tutaj przebywać?
W każdym razie członek Zjednoczonej Prawicy nie zbacza z kursu i cały czas precyzyjnie uderza w rządzących. To niby nic nowego, ale pierwszy raz od dawna pojawia się ktoś, kto ma ku swoim słowom podstawy. Adam Bielan zarzucił ministrowi spraw zagranicznych, uwaga, chodzenie na najważniejsze międzynarodowe spotkania pod wpływem używek. Bielan się na tym nie zatrzymał i leci dalej. Ostatnio w Polsacie zaczął grozić samemu premierowi. Przypominam wam, że jesteście na kanale A to Ciekawe. I dziś będzie naprawdę wyjątkowo ciekawie, więc bez zbędnego przedłużania kliknij suba, zostawcie łapkę w górę i przechodzimy do tematu. Nie milkną głosy i komentarze po wizycie prezydenta Karola Nawrockiego u prezydenta Stanów Zjednoczonych w Białym Domu. Pierwszy raz od ponad stu lat nie brał w nim udziału żaden z przedstawicieli Ministerstwa Spraw Zagranicznych. A dlaczego tak się stało? Już tłumaczę. Tradycja współtowarzyszenia prezydentowi wydawało się, że jest ciągle żywa. Jednak końcowo to prezydent U S A decyduje, kogo zaprasza do Białego Domu, a Radosław Sikorski najzwyczajniej w świecie nie jest wymarzonym rozmówcą Donalda Trumpa. Powodów jest mnóstwo. Pomijam to, że wspierał jego kontrkandydata i cały czas niszczył mu wizerunek, insynuując powiązania z Rosją. Zarzuty o bycie agentem Kremla to typowa śpiewka Sikorskiego. Ruski agent. Czy nas, obserwatorów polskiej polityki, jakoś to dziwi? Raczej nie. A jeśli tak, to na pewno mniejszą ilość osób niż większą. Jeszcze mocniejsze stanowisko przyjęła publicystka, a prywatnie jego żona Anne Applebaum. Ta z kolei nie miała problemu, by porównywać kandydata republikanów z dyktatorami. To się nazywa dyplomacja. Od publikacji tego wpisu minęło już trochę czasu, jednak odpowiedzialność nie minęła. I cały czas ciągnie się zarówno za autorką wpisu, jak i Sikorskim. Szczerze, ja już o nim zdążyłam zapomnieć, ale europoseł PiS nie mógł sobie odpuścić i przypomniał mi o nim.
Otóż Sikorski, ja już nie mówię o jego żonie, która w kluczowym momencie kampanii prezydenckiej w Stanach Zjednoczonych powoła, porównała Trumpa do, uwaga, łącznie Hitlera, Mussoliniego i Stalina. No co trzeba mieć w głowie, jaki, jakim, jakimi cechami psychofizycznymi trzeba się cechować, żeby coś takiego w kluczowym momencie kampanii wyborczej, będąc żoną polskiego polityka, mówić.
Panie pośle, to teraz kilka...
Ale Sikorski mówił o Trumpie, że on skończy w Moskwie, gdzieś tam zapomniany w daczy.
J D Vance też różne rzeczy mówił o, o Trumpie.
W, w, J D Vance niczego takiego nie powiedział, panie redaktorze.
Porównywał do Hitlera.
Ale panie redaktorze, co innego spierać się wewnątrz amerykańskiej polityki. Amerykańscy politycy niech robią, co chcą.
Natomiast mówimy o człowieku, który jest do licha szefem polskiej dyplomacji.
To teraz ten
Szczerze to mi ręce opadły. W polityce słowa mają wagę i odpowiedzialność za nie nie mija, nieważne ile czasu upłynęło. Może to nie do końca sprawiedliwe, jednak ich związek funkcjonuje jako polityczne partnerstwo. Jeśli ktoś przez lata podważał twój autorytet, przeszkadzał w twojej kampanii wyborczej, a ponadto, a raczej przede wszystkim zarzucił ci zdradę, to trudno się potem dziwić, że nie jest to partner do rozmów. Czy teraz, wiedząc to wszystko tak szczerze, chcielibyście rozmawiać z Sikorskim na miejscu Trumpa? Daję wam chwilkę, żeby napisać komentarz i przechodzimy do następnego, grubszego tematu, mianowicie zażywania przez Sikorskiego używek i jak można się domyślać, ma na myśli mocniejsze od snusów, które tak polubił Nawrocki. Historia wraca jak bumerang i to nie byle jaka. Adam Bielan podczas swojego wywiadu w Polsat News przypomniał też głośny incydent z dwa tysiące ósmego roku, kiedy to Sikorski, ówczesny minister spraw zagranicznych, podczas kolacji w Tbilisi zasugerował Lechowi Kaczyńskiemu, ówczesnemu prezydentowi, że jest pod wpływem środków odurzających. Minęło parę lat i wiecie co? Bielan odbija piłeczkę i to jemu zarzuca zażywanie środków. Zresztą sami posłuchajcie.
A więc to jest człowiek, ostatni człowiek w Polsce, który może zarzucać komuś, że donosił na własny kraj. Jeżeli Sikorski ma jakieś dowody, to niech je przedstawi. Bo ja Sikorskiego znam jako człowieka, który dużo lubi mówić, nie, naj, nie najmądrzejszych rzeczy. Pamiętam w dwa tysiące ósmym roku i to był dla mnie wstrząs, jak no, wyraźnie pod wpływem jakichś środków odurzających atakował na kolacji w Gruzji, w Tbilisi polskiego prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Wtedy pan prezydent, mówiłem o tym, poprosił mnie, żebym pospacerował z Radkiem Sikorskim, żeby ochłonął, mówiąc tak delikatnie. On tamtego czasu nie traktuje go do końca poważnie, ale jest to w końcu minister spraw zagranicznych, najdłużej urzędujący minister spraw zagranicznych w naszej historii, więc on powinien się czasem ugryźć w, w język.
To teraz kilka sekund.
Kto by chciał rozmawiać z człowiekiem, który w przeszłości gotów był podważać autorytet własnego kraju za granicą, bo co innego robi Sikorski. I powiem szczerze, że nieraz chodziły pogłoski o tym, jak politycy radzą sobie ze stresem czy intensywną pracą choćby podczas kampanii wyborczej. Zdjęcia polityków kupujących pół litra czy ciągających nosem podczas przemówienia to nic nowego, a my chyba jesteśmy przyzwyczajeni. W końcu prezydent Kwaśniewski też chorował na chorobę filipińską i jakoś przeżyliśmy. A teraz idźcie tym alkoholikom powiedzieć, że chcielibyście zalegalizowania marihuany. Powodzenia. O ile możemy sobie przypomnieć słowa polityków po osiemdziesiątym dziewiątym roku, to polityki bez wódeczki nie dało się prowadzić. Do tego jeszcze niedawno postulowano o to, aby w Sejmie nie było alkoholu, bo przecież to normalne. Łukasz Schreiber jak się męczył z Marianką, to mu zdjęcia w sklepie robili, jak kupuje małpki. Zełenski oskarżany jest wiecie o co? No o to samo co Trzaskowski. Tak więc, czy zdziwiłby nas kolejny polityk korzystający z takich dobrodziejstw dla elity? No bo o ile alkohol może kupić każdy, o tyle inne wspomagacze są już nielegalne. Nawrocki się chociaż przetestował, że jest czysty, a Trzaskowski stwierdził, że nie będzie ulegał presji. Ja uważam, że w polskim Sejmie jest taka patologia, Że powinni ich badać alkomatem, robić testy na narkotyki, a przede wszystkim na bieżąco sprawdzać ich stan psychiczny. Bo ja mam naprawdę duże wątpliwości co do tego, czy choć połowa z posłów, którzy układają nam życie, jest normalna. Niedawne spotkanie Sikorskiego z amerykańskim sekretarzem stanu Marco Rubio w Miami miało być symbolem bliskiej współpracy i wsparcia polskiego rządu z amerykańską administracją. O dziwo, wzbudziło pozytywne opinie. Czy jednak były to tylko symbole? Według Bielana tak. Podważył całą rangę spotkania Sikorskiego z Marco Rubio. A co lepsze, poinformował nas, że polski podatnik zapłacił, uwaga, milion złotych za dziesięciominutową rozmowę.
Rubio. Była rozmowa z generałem Keithem Kelloggiem.
Słucham? Ale jakie rozmowy z Marco Rubio? Marco Rubio tak nawet w oficjalnym kalendarzu nie miał spotkania z Sikorskim. Polski podatnik zapłacił milion złotych nagrody, którą ufundował Radek Sikorski, żeby przez dziesięć minut rozmawiał w jakimś hotelu w Miami. No to jest poważne.
W końcu co chwilę eksperci i najwyższej rangi oficerowie informują nas o tym, że nie jesteśmy zbyt dobrze uzbrojeni, a mówiąc wprost, nie jesteśmy wcale. No może na kilka godzin. Przynajmniej tak powiedział jeden z naszych polskich oficerów. Przeraża mnie to, że nasz rząd, mając tego świadomość, woli wydawać pieniądze podatników, aby zyskać w oczach obywateli, niż na zbrojenie się. A wy co o tym wszystkim sądzicie? Czy na miejscu Trumpa chcielibyście rozmawiać z Radosławem Sikorskim albo Donaldem Tuskiem? Albo nawet i na swoim miejscu w tej chwili chcielibyście? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Z mojej strony to wszystko. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i suba. Byliście na kanale A To Ciekawe. Widzimy się niedługo, hej!